Przejdziemy teraz do drugiego rodzaju lotu automatycznego, czyli mapowania, poprzez kliknięcie w plusik tutaj i wybranie Create a Route. No i omówiliśmy do tej pory opcję Waypoint, teraz wybieram Area Route. Gdyby dron był uruchomiony, tak jak ten pilot, i znajdowalibyśmy się pod gołym niebem, zobaczylibyśmy po chwili tutaj nasze położenie tego urządzenia, no i drona. I też home point, który dron zapamiętał, no ale z racji, że jesteśmy w budynku i dron jest wyłączony, tu widzimy ostatnio zapamiętaną pozycję przez tego pilota. Ja sobie włączę tutaj widok satelitarny, żeby się lepiej w terenie orientować i wybiorę sobie przestrzeń, w której będę chciał ten lot potem przeprowadzić. Interesuje nas to tutaj fikuśne pole, więc tak jak nam podpowiada ta chmurka, wystarczy zacząć klikać i w ten sposób wstawimy na mapie wielokąt, który obejmuje obszar, który chcemy sfotografować. Można swobodnie rozciągać te narożniki i nawet dodać pomiędzy za pomocą tego tu plusika na każdym boku kolejny narożnik i znowu go przesuwać, aż uzyskamy możliwie przybliżony kształt tego terenu, jaki nas interesuje. O, tu dodamy jeszcze jeden. Tu jeszcze jeden. Oczywiście można sobie wyjechać z zapasem, ja tu tak się pobawię. O, to zielone, żeby było. Jeszcze tutaj, a co? O, powiedzmy. Jest. I robię zapisz. Teraz system pyta nam się, jakim dronem chcemy wykonać tę misję. Wybieramy model M30, czyli Matrice 30. No i w tej serii mamy dwa modele do wyboru. My będziemy używać Matrice'a z kamerą termowizyjną, czyli M30T. I jeżeli mamy kamerę termowizyjną, no to system nam się pyta, czy chcemy z niej korzystać, czy wystarczy nam sama szerokokątna, czyli zdjęcia w świetle widzialnym dla człowieka. My wybierzemy sobie IR dodatkowo. No i dzięki temu na karcie SD po zakończeniu tej misji będziemy mieli naprzemiennie poukładane zdjęcia w normalnym świetle i podczerwone. Zatwierdzamy. I teraz jak widać system zaproponował takie ścieżki, jakimi dron poleci według przyjętych domyślnie ustawień, które oczywiście możemy zmienić. Pierwsza rubryczka pozwala nam nadać nazwę naszej misji. Nazwijmy to mapowanie Numer 1, zatwierdzam. Tu jeszcze raz można zmienić kamery, z jakich chcemy korzystać, gdybyśmy zmienili zdanie. Teraz omawiamy w tej chwili tryb Ortho Collection, czyli mapowanie płaskiego mniej więcej terenu. Gdybyśmy chcieli skanować obiekt trójwymiarowy, jak budynek, jakiś pomnik czy miejsce wypadku, to opcja Oblique Collection będzie przydatna, ale ją omówimy później. Opcja Ortho GSD, czyli Ground Sampling Distance, mówi nam o tym, ile jeden piksel na naszym zdjęciu będzie stanowił centymetrów. Czyli mamy teraz, że jeden piksel to 5 centymetrów na mapie nam zaprezentuje. Altitude Mode to jest wysokość, punkt odniesienia do pomiaru wysokości. Domyślnie i najbezpieczniej moim zdaniem, im dalej jesteśmy od morza, od brzegu morza, tym bezpieczniej używać domyślną opcję, czyli Relative to Take Off Point, czyli po prostu jak dron startuje na jakiejś wysokości, to to będzie 0, no i względem tego miejsca startu dron będzie sobie mierzył wysokość. Tak jak w waypointach mieliśmy opcję ustawić dla każdego waypointa inną wartość wysokości, to tutaj nie ma takiej opcji. Tu ustawiamy po prostu stałą wysokość i dron na takim, powiedzmy, płaskim stole wykona ten przelot, niezależnie od terenu pod nim, jaki jest ukształtowany. Czyli jeżeli ustawimy tutaj dalej opcję Route Altitude, tak, jest 37,9, dziwna wartość, zmienimy ją powiedzmy klawiaturą na 50 metrów, tak, no to dron wykona na 50 metrach cały przelot. Safe Takeoff Altitude to jest też wysokość, na którą dron się wzniesie w momencie startu, czyli jeżeli powiedzmy z tego tutaj punktu na środku ekranu byśmy startowali, a dron kilkaset metrów dalej rozpoczyna dopiero tą misję, no to w momencie kliknięcia guzika start dron tu wzniesie się w pionie na 20 metrów, a potem lotem wznoszącym będzie leciał do obszaru, w którym ma zrobić mapowanie. Ja polecam jak zawsze dla bezpieczeństwa ustawić tą wartość taką samą jak wysokość, na jakiej chcesz, żeby dron wykonał lot. Przechodzimy dalej. Możemy ustawić, jak szybko dron wykona przelot, znaczy jak szybko będzie leciał wykonując ten przelot, co finalnie się przekłada na czas całej operacji. Jak widzisz, nie można tutaj ustawiać wartości maksymalnych dla drona, to znaczy jeżeli włączymy latając manualnie tryb sport i damy wpalnik na maksa, no to taki Matrice 30 może osiągać blisko 80 km na godzinę takie prędkości, a tu widzimy 3 metry na sekundę, nie? Tylko maksymalną wartość, 3,3 metra na sekundę. Ta blokada służy temu, żeby dron wykonując takie zdjęcia, lecąc tym szlakiem, no nie robił ich w sposób rozmazany, tak? Czyli budowa optyka kamery definiuje to, że nie można super szybko lecieć, no bo inaczej uzyskamy rozmazane zdjęcia.
Course Angle to jest opcja pozwalająca, jak widzisz, zmieniać kurs drona, podczas gdy będzie pokonywał tę trasę. I domyślna wartość, jaką zawsze nam dron proponuje, jest tak obliczona, żeby dron jak najwydajniej tą trasę przeleciał, to znaczy jak najmniej nawrotów. Więc zwykle jeżeli masz podłużny wielokąt do obfotografowania, no to dron będzie leciał wzdłuż, bo na bocznej krawędzi tej krótszej ma mniej nawrotów, a na nawrocie dron nie robi roboty, a zużywa baterię. Więc stąd domyślne ustawienie, zauważ, jak na przykład zmienię tą wartość, to automatycznie system przelicza też kurs. Tak, no, a ja i tak mogę mu namieszać z różnych przyczyn. Na przykład przy badaniu paneli fotowoltaicznych, które są zawsze ustawione na południe, tak, mamy tutaj wpływ, żeby dron właśnie leciał tak, jak te panele są ustawione, na przykład prostopadle do nich. Ale jeżeli zależy Ci najbardziej na wydajności drona, no to zostaw ustawienia domyślne. I tradycyjnie w każdym trybie planowania lotu automatycznego mamy opcję Upon Completion, czyli mówimy dronowi, jak skończysz misję, no to w tym przypadku Return to Home, czyli wracaj. Jak zwykle można też wybrać opcję Land, co odradzam. Return to Start Point and Hover to nie jest zła opcja i Exit Route Mode, po prostu w ostatnim punkcie dron będzie wisiał i czekał, aż go przejmiemy. Dalej mamy możliwość przejść do ustawień zaawansowanych, w których mamy wpływ na to, jaka gęsta będzie ta siatka i ile zdjęć na karcie SD uzyskamy. Najważniejsze opcje, jakie tutaj mamy, to jest Side Overlap Ratio oraz Frontal Overlap Ratio. Zauważ, co się stanie, jak będę zmniejszał opcję Side Overlap. Ta wartość wpływa na to, jak bardzo zdjęcia nakładają się na siebie bokiem, to znaczy dron leci powiedzmy tędy, robi zdjęcia i jak wraca sąsiednią ścieżką, to też robi zdjęcia i te zdjęcia będą się na siebie ileś nakładały, tak? No i teraz mówimy dronowi właśnie, że chcemy, żeby te zdjęcia z sąsiednich ścieżek nakładały się, czyli bokiem, tak? Side, w 30%. Więc im większą wartość ustawimy, tym gęściej dron będzie leciał, co się przełoży na czas tego lotu i też zużycie baterii, ale mamy bardziej szczegółowo obfotografowany teren. Frontal overlap z kolei, jak widzimy, nieważne ile ustawimy, nie ma żadnej reakcji na mapie, to znaczy to nie wpływa na ścieżkę, na trajektorię lotu, ale wpływa na to, ile zdjęć na karcie SD będziemy mieli, bo frontal overlap mówi o tym, ile jedno zdjęcie za drugim się nałoży na siebie. Teraz jakie to ma znaczenie?
To zależy od profesji, z jakiej się wywodzisz. Jeżeli jesteś geodetą, to myślę, na pewno zdajesz sobie sprawę, że programy, które potem przetwarzają te zdjęcia, lepiej sobie radzą, jeżeli nakładki są większe. I domyślne ustawienia, z tego co się zorientowaliśmy, czyli te 70%, 70% nakładka są rekomendowane, jeżeli chcesz na przykład wrzucić te zdjęcia do programów takich jak DJI Terra. Jeżeli z kolei jesteś ze służb ratowniczych, powiedzmy, i nie interesuje Cię modelowanie 3D czy 2D terenu, tylko po prostu chcesz, żeby dron spatrolował jakiś teren na akcji poszukiwawczej, no to myślę, nie ma sensu ustawiać takich dużych wartości i wtedy warto zjechać na najmniejsze jakie są, czyli 10%, mniej nam system nie pozwoli i finalnie dron też swoim okiem zobaczy całą tą płaszczyznę, no ale zrobi to w najbardziej szybki i wydajny sposób. Czas lotu, jaki będzie potrzebny, żeby dron wykonał to zadanie, tutaj się wyświetla, to jest szacowany czas i zauważ, że teraz mamy 30 minut, tak? A jak zwiększę te o połowę, to czas lotu również nam się o połowę zwiększył, nie? Czyli mamy tutaj godzinny przelot. Jeżeli dronowi skończy się bateria w trakcie lotu, to jest bardzo prawdopodobne w godzinnej misji, to dron samodzielnie wpadnie na to, że pora wrócić, tak? Wyląduje. Możesz go nawet wyłączyć przy wymianie baterii, chociaż w przypadku modelu Matrice 30 nie jest to konieczne, bo mamy dwie baterie, które niezależnie można wymieniać, co pokażemy potem na nagraniu. No i po zatankowaniu, że tak powiem, tych baterii można dronowi powiedzieć, żeby dokończył misję, on wróci tu, gdzie ją przerwał i będzie kontynuował i można tak w nieskończoność powtarzać, aż baterii nam nie zabraknie. Margin z kolei, ta opcja służy do ustawienia tego, na jaki dystans poza zadany przez nasz obszar dron ma wylecieć, żeby zrobić nawrót. Opcja Photo Mode pozwala tak jakby ustawić, czy powiedzieć dronowi, czy ma robić zdjęcia co ileś metrów, czy co ileś sekund, ale w praktyce za bardzo to się na nic nie przekłada i bo rezultat jest taki sam moim zdaniem, więc tą opcję zawsze zostawiam domyślną. Zjeżdżając niżej mamy też opcję Custom Camera Angle, bo domyślnie dron kamerę zaraz gdy rozpoczyna misję ustawia pionowo w dół. Co możesz też zobaczyć tutaj, że domyślna wartość jest minus 90, czyli kamera pionowo w dół. Możesz zadać mu inną wartość, na przykład minus 30 stopni O, jeżeli dobrze pamiętam z geometrii, jeżeli fotografujesz panele fotowoltaiczne, które są pod kątem 60 stopni ustawione, a ty kamerę pochylisz o 30 stopni, to optyka kamery będzie wycelowana idealnie prostopadle do powierzchni panelu. I teraz, żeby sfotografować na przykład panele fotowoltaiczne, które raczej będą ustawione na południe, kontynuując ten wątek,
No
ja bym wybrał kurs
Masłowski.
trochę wcześniej wracając, powiedzmy w ten sposób.
Głowy właśnie dzwonił, jakby.
Czyli jeżeli panele fotowoltaiczne stoją właśnie na tej płaszczyźnie, to dron będzie leciał wzdłuż tych rzędów. Widząc na mapie też te panele, możesz sobie ustawić w opcjach zaawansowanych ten side overlap i zdecydować, czy optycznie tak wycelować, żeby ścieżka przelatywała w odpowiedniej odległości pomiędzy panelami. I teraz
Dzień dobry.
wybierając Aircraft Rotate Defined, możemy też ustawić, pod jakim kątem będzie dron ustawiony. I widzimy 0 to jest na północ, więc to ustawienie będzie optymalne, wtedy dron będzie tak leciał, będąc ustawiony zawsze w kierunku północy, czyli będzie patrzył na panele, które są na południe ustawione swoją powierzchnią. Do innych zastosowań czy poszukiwawczych, czy geodezyjnych moim zdaniem nie ma znaczenia ustawienie samo drona, bo finalnie i tak cały teren będzie obfotografowany. Ale w przypadku branży fotowoltaicznej myślę, że ustawienie drona robi znaczenie, więc teraz mam nadzieję wiesz, jak to przygotować.
I codziennie dochodzą. I my nawet nie jesteśmy w stanie tego ogarnąć. Personalnie
Mamy tutaj też ustawienie, które też za bardzo na nic nie wpływa, take off speed, czyli prędkość startowa. Tak? No, producent nie pozwala nam tutaj szaleńczych wartości ustawiać, mamy maksymalnie 15 metrów na sekundę i tyle.
Masłowski Ironsky.
Jeżeli jesteś już pewien ustawień, które wpisałeś, możesz to schować i na dyskietkę zapisać. Wcześniej widzisz też, jaka jest ta powierzchnia, którą będziesz mapował, ile czasu to zajmie i ile mniej więcej zdjęć zostanie zrobionych. Robimy zapisz i jeżeli dron byłby włączony, my bylibyśmy mniej więcej w tamtej lokalizacji, możemy wtedy wybrać play, albo jeżeli chcesz edytować tą misję, rozwijasz za pomocą tej małej strzałki w dół menu i na ten ołówek należy kliknąć i znowu wrócimy do menu ustawień, które przed chwilą omawialiśmy, tak jak widzisz.
Wychodzę do biblioteki i widzimy, że nasza misja jest tutaj zapisana pod nazwą, jaką sobie wybraliśmy. I przypomnę, że gdy klikniesz start misji, na karcie SD utworzy się folder o tej nazwie właśnie. Więc jeżeli byśmy jednego dnia wykonali wszystkie trzy loty, tutaj tak nazwane, to mielibyśmy na karcie SD właśnie trzy foldery o tych nazwach i w każdym z nich zdjęcia z tego konkretnego lotu. Tutaj domyślnie dron zawsze robi zdjęcia, nie trzeba mu nic ustawiać w przypadku trybu mapowanie, ale jeżeli wybierasz waypointy, to jeżeli w punktach nie zadałeś dronowi rozpoczęcia lub wyłączenia nagrywania lub zrobienia zdjęcia, to on nic sam z siebie nie zrobi żadnych zdjęć. Wracam jeszcze wcześniej i teraz jeżeli wejdę do Camera View, przejdę tą checklistę przedstartową, to tak samo jak w przypadku waypointów, w trakcie lotu mogę sobie wybrać tą opcję i tutaj też widać tą bibliotekę i z tego panelu od razu mogę wybrać mapowanie i tutaj kliknąć start i dron, nawet jeżeli jest gdzieś w powietrzu, jeżeli klikniemy start, on od razu skieruje się do miejsca, któremu zadaliśmy i tam rozpocznie ten lot. Do omówienia trybu skanowania trójwymiarowego możemy posłużyć się tą mapą, którą wcześniej zrobiliśmy do mapowania płaskiego, edytując tą mapę i tu przeskakując na Oblique Collection. Jak widzisz, pojawił się taki panel z czterema dodatkowymi warstwami i obszar potrzebny do wykonania lotu tak jakby na mapie się powiększył. Ja sobie to na razie zminiaturyzuję i widzimy, że do tej pory ten obszar mieliśmy na mapie zaznaczony, a teraz system dołożył nam taką jeszcze obwiednię dookoła. I to jest potrzebne dlatego, że na warstwie pierwszej widzimy właśnie ten przelot drona z góry, tak? Nadal dron wie, że interesuje nas zaznaczony w tym ciemnym wielokącie obszar, obiekt, w tym przypadku. I teraz jak przejdziemy na warstwę drugą, to widzimy nalot, jaki dron zrobi od prawej strony, tak? Czyli tu widzisz, że przed tym budynkiem on jeszcze leci. On tu domyślnie będzie leciał z kamerą pod kątem 60 stopni do terenu, po to, żeby właśnie od boku mieć te trzy wymiary połapać. Teraz jak przejdziemy na panel, na warstwę trzecią, no to od południa, jak widzimy, dron nalatuje. Czwórka od zachodu mniej więcej i piątka od północy, tak? Więc mając dodatkowo zdjęcia zrobione z kamerą pod kątem oraz zdjęcie, rzut z góry, tak? Zdjęcia z rzutu z góry, system potem może z tych zdjęć skonstruować trójwymiarowy model tego obszaru. To jest bardzo przydatny tryb właśnie do dokumentowania miejsc wypadków, czy właśnie w architekturze, czy w budownictwie, żeby tworzyć modele 3D budynków powstających, czy już może istniejących.
Ostatnim trybem lotu automatycznego, jaki mamy w aplikacji DJI Pilot do wyboru, są loty wzdłuż obiektów, które są długie, takie jak drogi, rurociągi, rzeki. Jeżeli chcemy udokumentować takie obiekty, mamy do wyboru tryb linear tak zwany i tradycyjnie moglibyśmy wybrać opcję Flight Route, pyk, tutaj Create Route i linear, tak? Ale też przypomnę, że możemy to robić od razu nawet w trakcie lotu, gdy jesteśmy w panelu pilota. Wybieramy opcję tutaj tego wężyka i widzimy bibliotekę naszych dotychczas utworzonych misji, ale jak wybierzemy plus, też pojawia nam się to samo menu, wybieramy linear. Tradycyjnie wybiorę sobie mapę satelitarną, lepiej się w niej czuję i załóżmy, mamy tutaj ulicę, którą chcemy udokumentować i jej okolice też pobliską, więc zaznaczam sobie w ten sposób odcinek drogi, który mnie interesuje. Wiadomo, mogę też poprawiać, żeby precyzyjniejszym być. I teraz tutaj cokolwiek wpiszemy, tak będzie się nazywała nasza misja i dalej też folder ze zdjęciami na karcie SD w dronie. Więc nazwiemy to droga 1. Znowu wybieramy kamerę, z jakiej chcemy korzystać. Wybieram Matrice 30. Wystarczy mi kamera szerokokątna. I jak widzisz, dron już nam tutaj sugeruje tą odpowiednią obszar, jaki jego oko obejrzy, że tak powiem. Jeżeli wybierzemy opcję Single Route czy Route, to znaczy, że mówimy dronowi, że chcemy, żeby za jednym razem, za jednym przelotem całą robotę wykonał, cały teren ofotografował. I znając swoją optykę, no bo powiedzieliśmy dronowi, jaką ma kamerę, w bazie danych mamy informacje na temat budowy kamery, dron wie, jak wysoko musi polecieć, żeby swoim okiem objął ten teren. Dlatego nie będziemy mogli tutaj za bardzo zmienić, przynajmniej w dół, wysokości przelotowej. Jeżeli to odhaczymy, to mamy w pełni wpływ na to, na jakiej wysokości dron poleci, a on sobie sam z kolei wyliczy, ile razy musi polecieć. Jeżeli damy za małą wysokość, żeby na raz to wszystko fotografował, to on sobie sam wyliczy, ile razy musi tutaj ten teren przelecieć z małym przesunięciem, żeby wszystko sfotografować. Tradycyjne ustawienie wysokości startu, tak, czyli wysokości, na jaką się wzniesie dron po rozpoczęciu misji. Możemy tutaj ustawiać, w jakim dystansie na lewo od zadanej ścieżki dron ma zbadać teren oraz na prawo, a jeżeli to jest równa wartość, jeżeli zależy nam, żeby to była równa wartość na lewo i na prawo, to zaznaczamy tutaj tą opcję equal, tak, czyli równo. I cokolwiek zmienimy, czy tu, czy tu, tak samo nam, jak widzisz, rozszerza się ten obszar.
Dany punkt możemy również dokładnie sprecyzować za pomocą współrzędnych, jeżeli je znamy. Można też go w ten sposób joystickiem przesuwać, tak samo jak przy waypointach. Jeżeli teraz przejdziemy do menu Flight Route, to widzimy ścieżki, jakie dron pokona, żeby sfotografować obszar, jaki mu zadaliśmy wzdłuż tej naszej drogi. Widzimy tutaj również S, czyli miejsce startowe, tak? Czyli jeżeli załóżmy wystartowalibyśmy dronem z tego miejsca, to on się wzniesie tutaj na wysokość 20 metrów i lotem wznoszącym leci po linii prostej do tego miejsca. No i to miejsce według naszych ustawień ma wysokość 100 metrów, tak? I tak jak w przypadku mapowania, jeżeli będziemy wysokość przelotową zmieniać, dron będzie przeliczał sobie gęstość tej siatki, tak żeby objąć swoją kamerą cały teren. I jeżeli właśnie, tak jak w przypadku mapowania, nie zależy nam na super jakości pomiaru, bo nie chcemy nic potem modelować, tylko na przykład chcemy przeszukać ten obszar, bo na przykład ktoś podobno w rzece utonął i chcemy brzeg spatrolować, nie musimy tyle razy latać, no to możemy, tak jak w przypadku mapowania, zmniejszyć site overlap ratio, tak? Frontal, przypomnę, na sam lot nie wpływa, on wpływa na to, ile zdjęć będziemy mieli na karcie SD. Im większa wartość, tym gęściej, więcej zdjęć. Jeżeli jestem zadowolony z ustawień, klikam zapisz i misja jest zapisana w naszej bazie. Możemy ją w każdej chwili wybrać z menu i rozpocząć, klikając ten niebieski przycisk.